Świetnie pani wygląda, nie mogłem nie podejść.
<laughs> Dziękuję.
Jak to się nazywa to białe?
Wdzianko.
Wdzianko.
<laughs> Tak.
Profesjonal, jak pani przyszła do sklepu, proszę jakieś wdzianko.
Tak, tak jest.
I to pani zaproponowali. Czy takie wdzianko jest odpowiednie na tą temperaturę? Bo no właśnie.
Nie, jest mi za ciepło, ale jak wychodziłam z domu, to się tak chmurzyło, że obawiałam się, że będzie chłodniej.
No właśnie. Czyli no dobra, czyli na poranne takie wdzianko się przyda godziny?
Na poranne? Tak, jak najbardziej.
Czyli to nie jest letnie wdzianko.
Nie, <laughs> to jest takie wiosenne, wiosenne.
No a czy... Wiosenne. No, czyli się pani jest zadowolona z takiego wdzianka?
Jestem pewnie, że tak.
Rewelacja. Proszę pani, skomplementuję pani również fryzura, bo mi się bardzo podoba.
Ale wie
Taki, ale taki nieład, ale mi się bardzo podoba, wygląda dobrze. Jak pani, no to naprawdę nie jest żółta, mi się naprawdę podoba.
coś...
Czego można pani życzyć? I to wdzianko, tego pani życzę, wdzianko do...
Zdrowia, zdrowia, bo to są po chemii włosy.
Ale wygląda, ale pani na szczęśliwie wygląda. No dobra, właśnie, od 0 do 10, od 0 do 10 szczęście pani.
No właśnie. No na dzisiaj 10 boraka zwalczyłam.
Kurde, rewelacja. No to rewelacja, ale to jakaś świeża sprawa?
No, no tak.
No to gratulacja, no.
No widzi pan takie włosy mam.
To może pani nie jest gorąco przez wdzianko, tylko przez pani ma tyle energii dobrej.
Może, może.
Tego pani życzę. Czego jeszcze, zdrowia jeszcze życzę pani dużo, świetnie pani wygląda i uśmiechu jeszcze więcej.
Dziękuję. No dziękuję bardzo.
Bije od pani dobra energia.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki, miłego dnia.
Dziękuję.
Pozdrawiam.